Nocne wycieczki.
Wiedziałem, że to się w końcu musi stać. Podziemne kozożerne potwory, które chcą mnie dopaść.
Ależ nie ma się czym przejmować. To tylko króliki topią tunel pod metro. Jeśli naprawdę chcecie się czymś przejąć, to tym, że już za chwilę spadnę.
Spokojnie, mistrzu Jut. Quincy, wiesz co robić. Unieruchom jakoś mistrza. Już unieruchomiony. I w dodatku ze swoim własnym jacuzzi.
Tak. Eee, życie w Madrycie.
Wszechświat jest przeciwko mnie! Dlaczego takie złe rzeczy zdarzają się takim dobrym ptaszkom?
Oj, nie, nie. <laughs> Ja myślałem podobnie, ale okazało się, że to tylko budowa metra, a nie jakieś żarłoczne podziemne potwory.
O, jak bardzo bym chciała, żeby to było takie banalne. Ale mnie zniknęła moja huśtawka!
Spokojnie, Eddie. Pomożemy ją znaleźć.
Gdy cała trójka jej poszuka, to znajdziemy ją w mig.
Czas na poszukiwania huśtawki Eddie.
To zadanie dla was, a ja zajmę się moim moczeniem w relaksacyjnej bąblokąpieli.
Ha? Hej, Jade!
Ha?
Czego tu szukasz? Kłopotów?
Szukamy tu niezadowolonej dzwonko kulki Jade.
W jednej chwili była w mieszkaniu, a minutę później puf!
Rozpłynęła się w powietrzu. Uuu.
Tak, właśnie.
Tak się składa, że zniknęła też moja najukochańsza huśtawka.
Uuu.
Hej, co wy na to, żeby połączyć siły? Najpierw pójdziemy przeszukać mieszkanie Eddie, a potem wytropimy dzwonkokulkę Jade.
Uuu. Ojej, nie było w sumie powodu do uuu, ale to brzmi zabawnie.
Hmm.
Trip! Fuj! Używaj zszywacza!
Gdybym miał zszywacz, to nie używałbym już mojego plakatu o zgubionym zszywaczu.
Nie możesz znaleźć zszywacza?
O! Patrząc na ilość tych plakatów, całe mnóstwo rzeczy poznikało. Gałązka z akwarium, zabawkowy statek, drapak do pazurków.
A czy one oby na pewno zniknęły? Czy zostały e, skradzione?
Coś ty!
W życiu!
Nie ma mowy!
To przecież łapko zdrój! Tu nikt od nikogo nie kradnie.
Ale gdyby jednak ktoś kradł, to... Kto jest złodziejem?
Wiecie, mój człowiek ogląda mnóstwo seriali kryminalnych. W telewizji policjanci mówią tak: przeczesać teren i zgarnąć podejrzanych! Potem puszczają zazwyczaj jakąś reklamę super miękkiego papieru toaletowego.
Okej, to w takim razie zgarnijmy podejrzanych. Hmm, czy mamy w naszym mieście kogoś, kto, kto zawsze węszy tu i ówdzie w środku nocy?
Mm?
Gdzie byłeś zeszłej nocy? Jeśli przyznasz się teraz, to kara nie będzie tak surowa.
Widziałeś kiedyś ten zszywacz?
Jeśli pociąg rusza ze stacji z trzema kaczkami w jednym wagonie i dwoma kotami w drugim, to jadąc sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, jak szybko dotrze do Łapko-Zdroju?
Kto był niedobrym szopem? Kto był niedobrym szopem? Dalej, nie zmuszaj mnie, żebym narobiła ci hałasu skarbonką!
Mówisz, Scoop! Już raz pomyślałam, że nie jesteś zły. Spróbuj znowu. Odpowiadaj.
M -m -m Macie nie tego szopa, mówię wam, nie jestem złodziejem. Jestem tylko zwykłym grzebaczem, który próbuje przeżyć dzięki sprytowi i swoim żwawym łapkom. Patrzcie, patrzcie.
Jeśli nie jesteś złodziejem, to dlaczego ciągle nosisz maskę włamywacza?
Nie możecie mi udowodnić ani jednej z tych kradzieży. Tak się składa, że mam żelazne alibi. Każdej nocy w tym tygodniu byłem pod salonem Trzęsi Futro i grzebałem w ich śmieciach.
Czemu taki twardziel jak ty miałby grzebać w koszach salonu piękności?
Bo skórki od awokado, które wyrzucają w każdy czwartek, działają cuda na futerko. Masz, sama sprawdź.
Przykro mi, ale nie mam frajdy z głaskania szopów.
Dobra, jeśli mi nie wierzycie, sprawdźcie nagranie z kamer w salonie.
Oj, sprawdzimy.
Teraz byłaby reklama papieru toaletowego.
Jego alibi się zgadza. Widać, jak szuka skórek od awokado. Hm. I muszę przyznać, <laughs> że działają cuda.
Ale co to za pies na tych nagraniach?
Przybliż!
Ha? Przecież to Austin!
Hej! I ma w pysku mój zszywacz!
Patrzcie! A to jest przecież moja huśtawka! Chyba powinniśmy pójść z nim pogadać.
Ale Austin w życiu by nic nie ukradł. To taki grzeczny pies. No i w dodatku taki przystojny, nie zapominajmy.
Przecież to jest pies po szkoleniach. Kradzież nie leży w jego naturze. Może ma złego brata bliźniaka? A to byłoby ciekawe.
Austin to najuczciwszy zwierzak w całym Łapko-Zdroju. Nie może być tym sprawcą. Tak się mówi w tych złych serialach.
E, hej, Austin! Bo wiesz, e, tak jakby, no, myślimy sobie, e, że jesteś...
Mhm.
E,
Gdzie byłeś w nocy, sprawco?
Byłem w domu, spałem jak szczeniaczek.
Widzicie, jak szczeniaczek! A że Austin nie kłamie, to musi być tam inny jakiś złodziejopies, który wygląda zupełnie jak on i nosi dokładnie taką samą żółto-białą chustkę, którą ma na... Orety.
To ten złodziej! Zamknąć go! Jakaś kara musi być!
Wspaniale! Złapaliście Austina. To on ukradł mi moją fioletową szczotkę.
E, ale o co wam w ogóle chodzi?
Widzieliśmy nagranie, na którym jesteś ty razem z rzeczami, które zaczęły ostatnio znikać wszystkim zwierzakom.
To niemożliwe. Ja nie kradnę. Jestem tresowanym psem. Kradzież jest zła. I mówiłem, że spałem. Zapytajcie króliki, które ścigałem we śnie.
Właśnie przeglądaliśmy fotki naszych pyszczków. Skoro niby spałeś, to w takim razie czemu wlazłeś mi w kadr tuż przed kinem, w dodatku niosąc w pysku kokardkę Sweetie?
Albo czemu szedłeś tuż pod moim oknem, niosąc ulubioną gałązkę Mitchella?
Ta gałązka była dla mnie prawie jak siostra.
Nie, nie wiem, co powiedzieć. Jestem pewien, że spałem, ale to naprawdę ja na zdjęciach.
Nie umiem tego wyjaśnić, ale przyznaję się do winy.
Zamknąć go!
Spokojnie, ja sam to załatwię. Do rana będę siedział w magazynku w Littlest Pet Shop. Burmistrz Major wymyśli mi karę. Eee, aby to nie było czyszczenie zębów.
Coś mi tutaj nie pachnie jak trzeba, a wywęszyłam w swoim czasie różne dziwne rzeczy. Zupełnie jak wtedy, gdy kopałam sobie w stajni i...
Ale to bez znaczenia. Choć to naprawdę dziwne.
Czas na łapanie złodzieja! Jade, idziemy!
Nie widzę tu żadnych złodziei i w dodatku ominęła mnie właśnie moja drzemka przed noclegiem. Hmm.
Patrz!
E, Austin, mówiłeś, że będziesz w magazynku. To nie jest magazynek.
On chyba lunatykuje.
A raczej lunaty aportuje.
Więc on niczego nie kradnie. On po prostu abortuje i to we śnie.
To nie historia o złym bliźniaku, ale to też dziwne. Sprawdźmy, dokąd on to zaniesie.
Nie pozwól, żeby zniknął! Jak go zgubimy, to nie damy rady oczyścić jego imienia, zanim burmistrz go ukarze.
Spokojnie, na pewno nie zniknie. I zniknął.
O, burmistrz już niedługo ukarze Austina! Musimy się stąd jakoś wydostać, ale którędy?
Nie wiem.
Ej, wy dwie! To jest akurat plac budowy. Nikt nie może tu wchodzić oprócz nas, kopaczy.
Tylko że my wcale nie chcemy tutaj być. Jak się wydostać?
Teraz nie pogadamy, bo jestem zajęty. Okej, mam przerwę. Idźcie tam w górę.
E... Gdzie jesteśmy? To już miasto?
Wylądowałyśmy na polu golfowym. Ale wróćmy do miasta, jak chcemy pomóc Austinowi. Chyba powinnyśmy.
Odesłać do ludzi! Odesłać do ludzi!
Austin, jest mi bardzo przykro. Wcale nie poczuwam się do bycia burmistrzem, ale ktoś tak wymyślił i trudno. A skoro nie można udowodnić ci niewinności, to obawiam się, że karą za kradzież jest... wygnanie! Na zawsze!
Wybaczcie, ja wcale nie chciałem niczego nikomu ukraść. Musicie mi uwierzyć.
Tak mi przykro. Skoro nikt nie ma nic na twoją obronę, to niestety muszę skazać cię na... Co wy tu...
Uff, słuchajcie wszyscy! Austin niczego wam nie ukradł! On tylko abortował rzeczy we śnie!
Jedyne, co pamiętam, to sen o aportowaniu porannej gazety. Śni mi się to każdej nocy, bo to sztuczka, której uczy mnie właściciel.
Nie kupuję tej jego historyjki. Jeśli jest niewinny, to gdzie są łupy?
Oto pytanie, którego nie planowałam zadawać. Ma ktoś ochotę na golfa?
Wow, ta broda, flanelowa koszula. Janek Drwal jest zupełnie jak mój ludź.
Teraz już widzicie? Austin wcale niczego nie kradł. On po prostu aportował we śnie gazetę i przynosił ją swojemu właścicielowi. Jest niewinny.
Więc w takim razie, Austin, ja, burmistrz Łapko-Zdroju, oficjalnie oczyszczam cię z wszystkich zarzutów!
Duet najlepszych agentek na świecie dał dziś czadu!
O, naprawdę bardzo wam dziękuję. Nie mam pojęcia, co bym zrobił, gdybym nie mógł tu wrócić.
Chodźcie już, czas się stąd zbierać.
Uwaga, tu jest dziura.
Wielkie dzięki!